Witajcie dziadkowie nasi mili, chcemy, żebyście zawsze zdrowi byli i weseli, i szczęśliwi, nikt się temu nie sprzeciwi. Mamy dla was coś miłego, prosto z serca bijącego.
Grandma, Grandpa, Grandma, Grandpa, today's for you, today's for you. We want you to feel very, very special. Yes, we do, yes, we do. Grandma, Grandpa, Grandma, Grandpa, today's for you, today's for you. We want you to feel very, very special. Yes, we do, yes, we do. Grandma and Grandpa, we like to say that we celebrate you in a very special way. Kind and considerate what you are, you always be my shining star. Young and girl is always brave.
We appreciate
the wonderful things what you do. Now it's time to say we love you. Grandma, Grandpa, Grandma, Grandpa, today's for you, today's for you. We want you to feel very, very special. Yes, we do, yes, we do. Grandma, Grandpa, Grandma, Grandpa, today's for you, today's for you. We want you to feel very, very special. Yes, we do, yes, we do.
Babciu, dziadku, cóż wam dam? Tylko jedno serce mam, a w tym sercu same róże. Żyjcie więc nam jak najdłużej.
Witam babciu, witam dziadku. Chodźmy sobie przy obiadku. Ja pomogę, przygotuję, bo mnie przecież wychowujesz. A dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Przez lornetki patrzą w dal, wystrojeni jak na Bal. Babcia z dziadkiem dziś świętują. Wszystkie wnuki więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocham swoją babcię.
Dzisiaj
Wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz. Kiedy moja mama się gniewa i patrzy wzrokiem ponurym, jednym skinieniem swojej ręki możecie odpędzić złe chmury.
Kocham was jak stąd do nieba, mając was nic mi nie trzeba. Życie nam to dwieście lat, jak ode mnie ten piękny kwiat. Wyczaruję dla babuni suknię z białe rosy, szaty kotów troszkę tęczy, plotę jej te włosy. Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Namaluję dziadusiowi rybę pełną rzekę, koszyk grzybów, działkę ząbkiem, pieska na pociechę. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie.
I ukłon poproszę. Piękni aktorzy.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.
Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now.